Dzisiaj znowu nagrywam vloga, bo idziemy robić bardzo fajną rzecz. Wczoraj byliśmy w okolicach takiego dużego stadionu, na którym odbywają się mecze baseballa. I zawsze chcieliśmy iść na mecz, żeby zobaczyć, jak wygląda właśnie na takim dużym stadionie. Do tej pory byłam tylko na meczu baseballa raz w życiu, też tu w Japonii, na stadionie w Yokohamie i było super. I pierwszą drużyną, jaką zobaczyłam grającą, było dena Baystars Yokohama. I po tamtym meczu postanowiłam zostać fanką baseballa. Mimo że jeszcze nie do końca rozumiem wszystkie zasady, ale dzisiaj na pewno już rozumiem więcej niż rozumiałam wtedy. I tak się akurat składa, że ten dzisiejszy mecz na stadionie na Tokyo Dome, czyli na tym dużym stadionie w centrum Tokio, właśnie będzie odbywał się pomiędzy tą drużyną, którą już znam, i pomiędzy drugą y, drużyną z Japonii, czyli Tokyo Giants. <laughs> Mam tutaj akurat y, chusteczki z tą drużyną i koszulkę y, z Yokohama Baystars. I trochę mam taką zagwozdkę i dylemat, bo o ile nie obawiam się środowiska kibolskiego w Japonii, że ktoś <laughs> zrobi mi krzywdę, jeśli będę miała koszulkę innej drużyny, a że byłam tylko na jednym meczu, to yy, nie wiem jeszcze, która drużyna jest moją ulubioną. A, chciałam pokazać, co zabieram ze sobą na ten mecz. Poza tymi dwoma gadżetami związanymi z drużynami, które będą dzisiaj ze sobą rywalizować, biorę też inne rzeczy, które trochę mi yy, oglądanie meczu ułatwią, czyli taką lunetkę, którą kupiłam w Hardoffie za pięćset pięćdziesiąt jenów. Może w ogóle zmienię kadr i już zacznę się pakować. I tak, na mecz baseballa zabieram lunetkę. W Japonii jest teraz bardzo gorąco, jest już pora deszczowa, więc pogoda to jest po prostu chodzenie w saunie non-stop, a będzie jeszcze tylko gorzej. Więc codziennie noszę ze sobą też taki wiatraczek, który naprawdę potrafi uratować życie czasem. Poza tym, jak już wiecie, jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmy, to zbieram pieczątki. W Japonii jest bardzo dużo miejsc, w których można różne pieczątki sobie odbić, najczęściej na stacjach.
E, więc ostatnio e, bardzo często zapominałam spakować tą książeczkę do zbierania pieczątek, więc dzisiaj e, się zrehabilituję. Poza tym, no takie rzeczy jak portfel też muszą tutaj wjechać. Przekąski, bo mecz <laughs> będzie trwał około trzech godzin. Przynajmniej tak chyba mniej więcej te mecze trwają. A nie sądzę, żeby było tam coś bezmięsnego, co będę mogła zjeść, chyba że będą frytki, to wtedy wezmę frytki. Klucze, wiadomo. Jakiś grzebyk, to to nie jest ważne. To, co chciałam Wam jeszcze pokazać, to będziemy dzisiaj testować taką mgiełkę do ubrań, którą spryskuje się ubranie od wewnątrz i ona ma dawać uczucie chłodu, co też <laughs> będzie bardzo pomocne, więc zaraz tego użyję. Mamy jeszcze takie ochładzające chusteczki, ale jeszcze do nich nie jestem jakoś super przekonana, bo o ile wiadomo, jak się człowiek spoci, to fajnie jest się przetrzeć e, mokrą chusteczką. Te chusteczki są z mentolem, który ma dawać takie uczucie super schłodzenia, ale póki co, e, kiedy używam tych chusteczek, to ja raczej czuję pieczenie niż chłodzenie, więc tak jeszcze nie jestem co do nich tak w pełni przekonana, ale je też wezmę. I ostatnio zaopatrzyłam się, a raczej dostałam w prezencie od rodziców, jak tutaj byli, parasol, który jest i na deszcz, i na słońce. Ma tutaj pod spodem taką czarną powłokę i nie sądziłam, że tak będzie, ale chodzenie pod takim parasolem w pełnym słońcu naprawdę pomaga i jest dużo chłodniej. Tak od razu robi się dużo chłodniej, bo on bardzo dobrze odcina promienie słoneczne, blokuje, blokuje promienie słoneczne i sprawia, że po prostu to słońce nie nawala Wam w głowę non-stop. I to chyba wszystko, co chciałam na razie powiedzieć, więc zobaczymy się później. Czy ja to wszystko nagrałam? Nagrałam. Bardzo długo nie widziałam tego kotka w okolicy i już się martwiłam, że coś mu się stało, ale jest i śpi sobie tutaj słodko. Zobacz, tu jest, no, tu się przejeżdża przez to, tu jest młyn, tu jest Tokyo Dome, a tu jest laqua. No tu wszędzie są sklepiki, tu masz sklepik, tam jest sklepik.
Tutaj chciałam pokazać Wam, co można w takim sklepie przedbaseballowym znaleźć i są to wszelkiego rodzaju breloczki, długopisy, takie dźwiękowe przeszkadzajki, ale też oczywiście koszulki, wachlarze i bardzo dużo ręczników, które służą jako takie kipolskie szaliki, ale też żeby się wytrzeć, jak jest gorąco. Tu y, taka saszetka, <laughs> a to są ciasteczka ze wszystkimi członkami drużyny. A tutaj kolejna dźwiękowa przeszkadzajka, taka saszetka, portfelik w kształcie czapki, frotki, no i zwykłe czapki też oczywiście są. Podczas meczu były przeróżne przerywniki, ale to zdecydowanie był <laughs> najciekawszy z nich, w którym człowiek przebrany za samuraja próbował hot doga, którego można było kupić na stadionie i opowiadał, jak bardzo mu smakuje.
No nie wygraliśmy dzisiejszego meczu, ale żeby nie było tak e, pesymistycznie na koniec tego vloga, to chciałam Wam jeszcze opowiedzieć o miejscu, które znajduje się zaraz obok tego stadionu, czyli o takim parku rozrywki laqua. E, Wejście na teren tego parku jest darmowe, tutaj obok też znajduje się wielka galeria, e, spa. E, Płaci się jedynie za wejście na konkretne karuzele, na konkretne przejażdżki tutaj. I my wczoraj byliśmy właśnie na tej. Yy, I jest to po prostu taki <laughs> spływ łódeczką do wody, coś w stylu Splash Mountain w Disneylandzie. I um, anegdotką związaną z tym miejscem naszą e, jest historia największej kolejki tutaj. Historia jest taka, że byłam w Disneylandzie i tam poczułam, że jestem gotowa i że już nie boję się rollercoasterów. I przyszliśmy tutaj przez przypadek i na fali tego uczucia wsiadłam w najgorszą <laughs> kolejkę, która dała mi później bardzo duży lęk. Więc nawet coś takiego wczoraj mnie przestraszyło i teraz znowu muszę przyzwyczaić się do rollercoasterów. No, więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Cześć!